Dzisiaj przekazujemy Straży Miejskiej w Gdańsku dwa Renault ZOE, samochód, który uważam najbardziej się nadaje do tego typu działalności.
Pojazd elektryczny to jest jakby symbol tego, co sobą reprezentuje referat ekologiczny.
Jeśli będziemy się poruszali właśnie ekologicznymi, bezemisyjnymi pojazdami, no to tym będziemy żyli w bardziej ekologicznym, bardziej czystym środowisku.
To jest jakby przyszłość w tej chwili, wszyscy stawiają na elektromobilność, nawet Unia Europejska wymaga od nas obniżenie CO2 do 95 gram na kilometr, więc nie da się tego wszystkiego osiągnąć bez samochodów elektrycznych.
Okres pandemii myślę, że nam pozwolił też stwierdzić, jak duży wpływ ma transport na środowisko. Wtedy, kiedy nie mogliśmy się poruszać, no jednak powietrze było bardzo czyste.
Używanie pojazdów tych ekologicznych nie odbiega od typowych pojazdów operacyjnych. Na dzień dzisiejszy według deklaracji producenta 400 km na dobę nam wystarcza. Te pojazdy, które są tutaj prezentowane obok, one będą ładowane tutaj i operować będą wokół Gdańska, stąd też i usytuowanie referatu ekologicznego, który jest centralnie w Gdańsku.
Mogę się pochwalić, że jako firma Zdunek jako pierwsi na północy mieliśmy pełne instalacje do obsługi samochodów elektrycznych. Też jako jedyna ładowarka była na północy, była w naszej firmie, jako pierwsza. Zawsze byliśmy w tym pierwsi. Ja prawie przed 10 laty organizowałem spotkanie w Gdyni, w Sopocie, w Gdańsku z przedstawicielami Renault celem promocji samochodów elektrycznych. No jak widać, minęło tylko parę lat i samochody elektryczne wchodzą, są używane. Także to, cośmy robili cały czas i stawiali na ekologię jako firma Zdunek, nas odnosi sukces. Bardzo się cieszę, że Gdańsk może korzystać z naszych samochodów.